Sukulent, to znaczy te grube pnie, które powstają z czasem z pędów zielnych, one mają zdolność magazynowania wody. Dodatkowo juka ma grube, skórzaste liście, też przystosowane do tego, żeby wodę na jakiś dłuższy czas przechowywać. Hmm, dlatego ważne jest podlewanie. Troszkę robimy to tak, jak sprawa dotyczy sukulentów, między innymi kaktusów. Pozwalamy ziemi dobrze przeschnąć. O, to podłoże jest dosyć suche, więc, więc można je podlać. I robimy podobnie jak, jak z waszym stromante. Lejemy wodę. Ja to umiem lać wodę dopiero. Lejemy wodę tak długo, aż nie zacznie pojawiać się w podstawce. Trzeba odczekać chwilkę. Powoli, powoli już się pojawia, ale to jest odrobinka, więc jeszcze troszkę. Śmiało możemy podlać. Niech ta woda sobie tam przecieka. Troszkę, niech się jej do tej podstawki przeleje. I podobnie jak przy stromante, po około kwadransie, dwudziestu minutach, ten nadmiar wody należy koniecznie, ale to naprawdę koniecznie, jeśli chodzi o jukę, odlać. Troszkę inaczej wygląda sprawa podlewania, jeśli chodzi o szpilecznicę, dlatego że w tym przypadku, w przypadku tej rośliny, należy pomiędzy podlewaniami zapewnić roślinie odrobinę suszy. To podłoże, które raz podlejemy, musi porządnie przeschnąć, zanim podlejemy kolejny raz. I właśnie pod tym warunkiem wasza juka będzie sobie zdrowo rosła. Ja przyglądałem się waszej juce, ona wygląda pięknie zdrowo, ale to jest bardzo ważne, to podlewanie, sposób, w jaki to robimy. Nie za często. Podłoże musi porządnie przeschnąć, zanim podlejemy kolejny raz. I też nie ma tutaj reguły. Najlepszy wskaźnik to jest <laughs> właśnie własny palec. Tak najłatwiej stwierdzimy, czy, czy jukę należy podlać. Ja nie mogę wytrzymać, bo obok tej juki rośnie sobie kapturnica purpurowa, Sarracenia purpurea. Ta artystka zagrała nawet w filmie. <laughs> Ja się śmieję, bo to jest ten mój film na YouTubie. To jest dosyć trudna roślina, jest rośliną bagienną. Ona tutaj ma troszeczkę wody w podstawce, już troszkę ma jej za mało. Ponieważ to jest roślina bagienna, ona znowu lubi stać w wodzie. Dlatego jej wody nie oszczędzamy i lejemy. Lejemy sporo.
No i niech sobie pije. Dobrze, koniec. Koniec na temat saracenii i koniec przynudzania. Zajmiemy się za chwilę inną roślinką. Następna roślina, o którą mnie pytaliście, to Chamaedorea, Chamaedorea elegans. Chamaedorea nie ma. Nie ma polskiej nazwy rodzajowej. Także Chamaedorea wytworna. To jest bardzo ciekawa roślinka. Ta wasza, ja wiem, ja wiem, ona, ona rośnie bardzo zdrowo i pięknie wygląda. I już odpowiadam na główne pytanie. Może, jak najbardziej może sobie rosnąć gdzieś na ścianie w wiszącej doniczce, dlatego że mm, ta palma, nazywana też meksykańską palmą górską, yy, jest rośliną niezbyt dużą. Zamieszkuje tropiki południowego Meksyku, Ameryki Środkowej i północnej części Ameryki Południowej, ponieważ rośnie sobie w lasach deszczowych, lubi wilgoć, lubi też właśnie wilgotne powietrze, dlatego bardzo lubi zraszanie i właśnie to jest ważne, róbmy to drobniutką, delikatną mgiełką i w sumie możemy to robić tak często, jak tylko możemy, no pod warunkiem, że ta roślina nie będzie wiecznie mokra. Zanim <clears throat> zaczniemy zraszać kolejny raz, liście powinny troszkę przeschnąć. Co jeszcze? To jest palma niezbyt wysoka, ona w naturalnych warunkach, których w domowej uprawie raczej nigdy nie osiąga, dorasta do około dwóch metrów wysokości. Na tamte warunki, to znaczy tamtych właśnie lasów deszczowych, jest to roślina niska. I w związku z tym mm, musiała wykształcić sobie odpowiednie mechanizmy, to znaczy nauczyła się wytwarzać tak dużo chlorofilu w liściach, żeby, żeby wystarczało, żeby, <laughs> żeby nie była głodna. Po prostu. Tutaj widać też miejscami jaśniejsze liście. To są liście młode. One jeszcze tego chlorofilu nie mają tak dużo jak liście dwu- czy trzyletnie, które są wyraźnie ciemniejsze. Widać tą różnicę. I właśnie, ponieważ jest rośliną niską, rośnie w niższych partiach lasu deszczowego, jest narażona na niedobór światła. Może to trochę zabrzmiało <clears throat> strasznie i horrorowato, ale właśnie w takich warunkach ta palma świetnie rośnie, ponieważ Natura wyposażyła ją w mechanizmy, które pozwalają jej świetnie rosnąć w półcieniu. To takie właśnie warunki powinniśmy jej zapewnić w naszym domu. Dlatego świetnie będzie na pewno rosła gdzieś na ścianie w wiszącej doniczce, dlatego że w takich miejscach zwykle nie ma ogromnej ilości światła. Dlatego na takiej wystawie ona będzie naprawdę szczęśliwa i cała zadowolona z tego, że żyje. Co jeszcze? Oprócz tego, że lubi półcieniste stanowiska, a nawet cieniste i tam ma się całkiem dobrze, mm, bardzo ważne jest podlewanie. W dolnych partiach, bliskich podszycia lasu deszczowego, podłoże zwykle jest stale wilgotne. I ta palma, bo my jesteśmy, ja milion razy zastanawiałem się dlaczego, mamy takie pojęcie, że palma to gdzieś pustynie, susza, w ogóle zero wody, jedna kropla na rok spadnie. Guzik, prawda? Bo właśnie gdzieś tam w bajkach chyba o Sindbadzie żeglarzu widać było palmę, która sobie rośnie na pustyni w oazie, ale właśnie <laughs> oazy to były, były, były przecież tworzone w takich miejscach, gdzie było jakieś stałe źródło wody. Na otwartej pustyni żadna palma, nie ma takiego gatunku, na całym świecie nie występuje, który by sobie na otwartej pustyni w suszy rósł. Palmy, wbrew temu, co powszechnie się sądzi, lubią wilgotne powietrze, dlatego zraszamy, zraszamy jak najczęściej i dość dużo, dość dużo podlewamy. Zwłaszcza